Witajcie! Na dzisiejszej lekcji będziemy utrwalać tworzenie zdań twierdzących w czasie present simple. I dance twice a week. Ja tańczę dwa razy w tygodniu. Na początku zdania mamy osobę. Jak niemal w każdym zdaniu angielskim. Później czasownik i reszta zdania. Używamy czasu present simple, ponieważ osoba wypowiadająca to zdanie robi coś regularnie. Twice a week, dwa razy w tygodniu, regularnie. She sends letters three times a week. Ona wysyła listy trzy razy w tygodniu. Na początku zdania mamy osobę, później czasownik z odpowiednią końcówką. Końcówkę dodajemy tylko do trzeciej osoby, gdy pojawia się he, she albo it. W tym przypadku mamy she. Używamy w tym przypadku czasu present simple, ponieważ osoba wypowiadająca to zdanie robi coś regularnie. Three times a week. Trzy razy w tygodniu. They play basketball twice a week. Oni grają w koszykówkę dwa razy w tygodniu. Na początku zdania mamy osobę, później czasownik i resztę zdania. Używamy w tym przypadku czasu present simple, ponieważ czynność jest powtarzalna, wykonywana regularnie. He often eats breakfast. On często je śniadanie. W tym przypadku używamy czasu present simple, ponieważ słowo often często podkreśla regularność wykonywania danej czynności. Mam nadzieję, że poradzicie sobie ze wszystkimi ćwiczeniami. Do zobaczenia na naszej następnej lekcji.